Hej wszystkim na moim kanale. E, ponownie e, jestem z Nitusiem e, na spacerze, więc pomyślałam, że zrobię mm, taki jakby e, vlog o tym. Mm, no nie vlog, bo ja nie jestem vlogerką, ale zobaczycie jak, e, e, jak wygląda mój spacer e, z Nitusiem, właśnie, e, który właśnie coś je. E, więc e, tak, myślę, że pójdziemy sobie naokoło e, naszej dzielnicy i mm, pójdziemy do lasu. Więc e, idziemy. Okej, witam wszystkich ponownie. E, nie wiem ile... Niton! Nie wiem ile em, minęło. Nitro teraz będzie się bawił. Przepraszam, tu samochody jeżdżą. E, skoro Niton się bawi, to ja trochę poopowiadam. E, więc tak, e, mamy nowy kliker kupił, kupiliśmy. E, prawdopodobnie będzie film na kanale. Nie tam, tu, nie tam, tam jest za daleko. E, prawdopodobnie będzie film na kanale e, właśnie o klikerze e, i wtedy również od razu przy okazji e, pokażę Wam sztuczki, które umie już Nitro. Będziemy, oczywiście najpierw uwarunkujemy sobie kliker, więc to tak, jeśli chodzi o filmy. No i rzecz, którą moglibyście już zauważyć, otóż Nitron wygląda on tak pięknie. Nitro, popatrz się tu. O, pięknie wygląda. Uszki ma podcięte. Czy uszki? <laughs> Nie można podcinać już uszu, ale ma... O, ale ma takie... <laughs> takie równe uszka. On teraz chce się bawić, więc ja mam mu nie przeszkadzać. E, łapki też ma ładnie podcięte. O, pięknie. E, no i teraz po prostu Niton jest taki piękny, że e, po prostu nie mogę się przyzwyczaić. Taki ma piękny ogon. Nitro, zaraz nie zawiążesz. Um, tak, więc to tyle, jeśli chodzi o informacje. No i my idziemy na ten spacer, zobaczcie, bo Niton zrobił kubkę, więc musieliśmy się wrócić. E, ogólnie nie mamy już wkładów, tak myślę. E, musieliśmy się wrócić, żeby wyrzucić, więc teraz już idziemy. Okej, jesteśmy już w połowie drogi do mm, lasu. I tam wącha takie oto o, to tutaj roślinki.
Chodź do mnie! Nitro, chodź do mnie! Dobry psiak. Chodź. O matko, to jest słońce. Um, idziemy do lasu. No też, jak mówiłam, jest pięknie przystrzyżony, czubka mi się najbardziej podoba po prostu. Nitro, chodź. Zostaw to, co tam masz. Chodź. Chodź. Tak, um, idziemy ulicą, która prowadzi do mojej koleżanki. E, niestety, z tego co wiem, e, jej nie ma w domu, bo pojechała na plażę. Tak. Była wczoraj, była jest dzisiaj, więc nie wiem, jest taka plażowa. Ale jest to dwadzieścia ileś stopni, więc, więc można jeździć na plażę, ale ja akurat nie jeżdżę codziennie, ale spoko. Mm. Chodź ty, na ulicę nie. Nie na ulicę. E, właśnie moja koleżanka ma e, też tak jakby psa. Tak jakby, ponieważ nie zawsze jest u niej. E, nie pytajcie proszę dlaczego, ponieważ e, nie wiem, czy ona e, sobie życzy, żebym o tym opowiadała. Więc nie pytajcie dlaczego. Nitro, chodź. A jeśli nawet pytacie, to i tak e, nie dostaniecie odpowiedzi. E, no i właśnie pies nazywa się Chico. Mm, I czasami z nim sobie e, chodzimy. Nitro, chodź. Mm, tak, więc e, tyle. Mm, do zobaczenia w lesie. I tak. Pa, pa. Tak się prezentuje Nitro w całości. Obstrzyżony. Pa, pa. Okej, jesteśmy w lesie. Ten jest już na pełnoprawnej smyczy. Długiej jest, przepraszam. E, pewnie niedługo go spuszczę. Nie wiem, czy będę to nagrywać, jak jest spuszczony, ponieważ e, może to bardzo utrudnić, a on jest se, a on jest jeszcze malutki. W ogóle nie wiem, czy dostanie głupawki, czy nie, więc <laughs> zobaczymy, jak to będzie z nagraniem tego. Tak. Yy, no. To na tyle. Jesteśmy w lesie, jak widać. Ojej! <laughs> Próbowaliśmy sobie zrobić zdjęcie na e, tamtym kamieniu, ale nie wyszło. E, nie no, nie ten ładnie usiadł, ale zanim ja przełączyłam e, aparat na zdjęcia, mm, to Nitoniowi już się znudziło się to, nie? Ojeju, Niton. Dobra, więc ja go spuszczam bez przedłużania. Okej, jesteśmy już w lesie. Um, idziemy do mojej szkoły. E, I potem już, e, no i kierujemy się właśnie do domu przez szkołę, do domu. Niton e, staje na każdej prawie górce i się prezentuje, żeby zrobić mu zdjęcie, ale <laughs> niestety jest za ciemno. E, więc e, to chyba będzie koniec mojego filmiku. Nie wiem, czy go wsadzę, ponieważ e, Słabe trzymanie kamery, ponieważ muszę też trzymać Nitra. Mm, więc no nie wiem, może będzie jeszcze jakiś właśnie z kimś, żeby ktoś trzymał kamerę. A jak na razie to tyle. Do zobaczenia. <laughs> um, polecam moje inne filmiki.